Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
Czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. W radiowym studiu Bartosz Skopiński, w radiowym studiu w Lubinie natomiast Iwona Mierzwiak. Dzień dobry, Iwono.
Dzień dobry.
Dobrze, także zaczynamy, drodzy słuchacze, nasz dzisiejszy temat dla reportera. Ostatni w tym roku temat dla reportera. 726 114 114 to numer do nas, pod który oczywiście dzwonicie, jeśli chcielibyście zgłosić jakiś problem albo jeśli chcielibyście na przykład komuś podziękować za już wykonaną pracę. Przypominam też, że większość problemów i tematów dla reportera opisywanych jest na portalu miedziowe.pl, a my odbieramy pierwszy telefon. Halo, dzień... Odebrałem, ale ktoś się rozłączył.
Już po telefonie.
Tak, może ktoś za chwilę jeszcze raz spróbuje. 726 114 114. Cały czas czekamy do 9:45 na wasze połączenia. Jak tylko dzwoni telefon, to go odbieramy, tak jak teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja dzwonię w takiej sprawie. Chciałabym prosić o kwiaty i motyle dla firmy Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej.
Mhm.
Mieliśmy poważną awarię na ulicy Moniuszki, którą usunęli panowie bardzo elegancko, sprawnie. Co prawda kilka dni to trwało, ale rzetelnie wykonali swoją pracę. Chciałabym również przy tej okazji życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku. To jest jedna sprawa.
No to bardzo... Mhm, dobrze, no to mamy jedną sprawę.
To jest ta przyjemna. Teraz trochę bardziej nieprzyjemna. Koniec roku. Państwo, którzy pracują, nie mówię o was, osoby, które pracują w firmach różnych, powinny być dla klienta przychylne i tak dalej. Dzwoniłam do firmy ubezpieczeniowej, powiem wprost, Towarzystwo Ubezpieczeń Wspólnych Cuprum w Lubinie i zgłaszałam szkodę właśnie tą.
Mhm.
Proszę pana, jest napisane, że można zgłosić telefonicznie, drogą mailową, przez pocztę i tak dalej. Akurat problem z internetem mam, więc chcę zgłosić telefonicznie.
Mhm.
Przez 2 dni dzwonię, nie mogę sprawy załatwić. Wczoraj odbiera pan, który ma dyżur. Dostałam numer do pana w firmie, który ma dyżur w biurze. Pan mnie informuje, że ja mam sobie to drogą mailową. Tłumaczę, że chciałam zgłosić, bo jest w ich informacji, że można drogą telefoniczną.
Więc pan mnie poucza, że jest XXI wiek. Ja wiem, w którym wieku żyję, mimo swojego wieku, który akurat mam.
Mhm.
I proszę pana, kwestia jest tego typu, jeśli się płaci do ubezpieczalni pieniążki, jest okej, ale jak już tylko chodzi o odszkodowanie, już są schodki. I chciałabym prosić nie o kwiaty i o motyle, tylko o jakiś taki dobry bicz i tego pana tak dobrze w starym roku schłostać. Bo jeśli nie potrafi obsłużyć klienta, niech zrezygnuje z pracy. A na jego miejsce na pewno znajdą się osoby, które będą wykonywały swoją pracę rzetelnie. To tyle.
Ja mam...
Życzę Państwu szczęśliwego nowego roku i wszystkim, wszystkim, żeby nam się lepiej żyło.
O, no i to jest bardzo ważne.
Dziękuję bardzo, bardzo miło Was słuchać. Jesteście super, super stacją.
Bardzo dziękujemy, także pozdrawiamy i również wszystkiego najlepszego w nowym 2022 roku pani życzymy.
Dziękujemy.
No i teraz te wspomniane na początku kwiaty i motyle. Dla panów, którzy bardzo ładnie, bardzo szybko uporali się z awarią. Natomiast no bicza czy pejcza żadnego nie mamy niestety na takie osoby, o której powiedziała nam nasza słuchaczka. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja mam taką sprawę. Jestem mieszkańcem Głogowa i tak mam takie pytanie. Rejon ulicy Południowej w Głogowie. I tam znajduje się baza transportowa jakaś tam przewożąca towary. I o co mi chodzi, że zbliża się powiedzmy jakiś weekend, tych samochodów, tych naczep w tym rejonie tak naustawianych, cała ulica Południowa jest zastawiona. Rejon przed tą bazą zastawiony całymi tymi zestawami transportu ciężkiego. Droga rozjechana, zieleń rozjechana, bo te samochody już nie mają gdzie parkować. I mi się wydaje, że jeżeli ktoś się podejmuje działania w jakimś tam profilu transportowym, no powinien mieć jakiś front zabezpieczony, a nie, że przy okazji jest to wszystko wokoło zdewastowane, wykorzystywane, droga zastawiona, którą no, nie można przejechać, bo naprzeciwko jeżeli jedzie samochód, no to już jest no, <laughs> makabra, po prostu jest tam makabra.
Mhm. No musi czekać, nie? No.
No.
Domyślam się, że jeśli ktoś chciałby ulicą Południową w takich warunkach przejechać, to nie jest to komfortowe.
Dobrze, to ja zapisałem ten temat i przekażemy go dalej. Zobaczymy i dowiemy się, czy jak to wygląda, czy oni tam mogą parkować na tej ulicy, bo to jest ich teren, czy to jest ulica miejska i nie powinni tam parkować.
Powiem tak, że ta ulica kiedyś była modernizowana z funduszy europejskich, to raczej to nie jest jakiś tam prywatny folwark, którego ten no, właściciel sobie wykorzystuje, bo no, nikt tam może nie reaguje, policja, która przejeżdża, no też tego może nie widzi, no także tutaj no jest inna sprawa, nie?
Mhm. No dobrze, to ja temat zapisałem. Przekażemy go po prostu Leszkowi i jak Leszek po nowym roku wróci już tutaj z nową energią, to będzie działał w tym temacie.
Dobrze, dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego życzę w nowym roku.
Wzajemnie wszystkiego najlepszego w nowym roku. Do usłyszenia. Dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejne telefony z całego Zagłębia Miedziowego, gdzie tylko słychać Radio Elka Zagłębia Miedziowego i odbieramy kolejny z nich. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja mam taką nietypową sprawę.
O.
Zgubiono, kurde, tablicę rejestracyjną o numerze DGL 49567
Mhm.
i jakby ktoś, kurde, znalazł albo wie, gdzie leży, to
A jakby pan mi powiedział jeszcze, gdzie pan się ostatnimi czasy przemieszczał?
po Głogowie.
A, czyli na terenie Głogowa. Czy nie było gdzieś wyjazdów dalej?
Tak. Nie, nie.
Dobrze. Jedną tylko pan zgubił?
Jedną.
No to przód, tył?
Z przodu, nie?
No właśnie, i tu jest problem.
A nie ja, tylko syn, ale syn jeszcze śpi, to a tam może coś załatwi.
To gdzie on tam tak szalał, że tak tablicę zgubił?
<laughs> No nie wiem.
No dobrze, mamy zapisane w takim razie, ja jeszcze za chwilkę przypomnę numer rejestracyjny, tylko się upewnię, DGL 49567.
Tak.
Bardzo ładny numer przy okazji.
I pod numer do mnie mogę podać? Jakby ktoś...
Wie pan co, zrobimy tak, że pan się do nas dodzwoni, skontaktuje się pan z nami już na spokojnie po temacie dla reportera przed 10, dobra?
Aha, dobra.
Dobra, to proszę dać znać tam przed 10, ależ proszę bardzo.
Ślicznie dziękuję. I szczęśliwego nowego roku.
Wzajemnie do usłyszenia. A gdyby ktoś do tego czasu znalazł tablicę rejestracyjną naszego słuchacza o numerze DGL 49567, no to proszę na razie się kontaktować jeszcze z redakcją Radia Elka. My sobie zapiszemy w takim razie numer i będziemy już tutaj się przekazywać i na pewno miejmy nadzieję, że jak się rejestracja znajdzie, to do właściciela wróci. No a syn to nie wiem, to co byś, Iwona, tak zrobiła, jakby tak syn ci zgubił rejestrację?
Obudziłabym go i kazała mu szukać.
Aha, czyli ojciec, widzisz, tutaj się wyrozumiały okazał, tak? Bardzo.
Tak, tak, bardzo wyrozumiały.
Pozwolił dalej synowi spać. No jeździ po nocach, chłopak gubi rejestrację. DGL 49567, drodzy słuchacze. Gdyby ktoś znalazł taką rejestrację, to proszę się z nami skontaktować, a później już podam normalnie numer do naszego słuchacza, który się z nami przed 10 na pewno skontaktuje.
A dzień dobry. Ja chciałbym życzyć wszystkim szczęśliwego nowego roku 2022.
A dzień dobry. A my również chcielibyśmy panu życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Dziękujemy również i pozdrawiamy. No i właśnie taki miły telefon jeszcze się pojawił przed godziną 9:30. A ja przypominam, że do 9:45 przez jeszcze 20 minut czekamy na wasze telefony. I dzień dobry, witamy. Kolejny słuchacz na naszej linii.
Dzień dobry, ja z Lubina dzwonię w sprawie tych śmieci na Kilińskiego.
Mhm.
We wtorek zabrali to wszystko, ale nic nie sprzątnięte. Liści jak było pełno, różne śmieci, ale to już sobie poradzimy. Także żadnych kwiatków i motyli, bo to oni łaski nie robią, że oni nam to posprzątają. A te gabaryty to leżały prawie rok.
Mhm.
I nie było komu zabrać. No wreszcie z żalem i bólem to zabrali.
Ale całe szczęście już ich nie ma. Całe szczęście już ich nie ma.
Ale zabrali.
Nie ma. No dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego.
Dziękujemy również za ten telefon, pozdrawiamy i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Jak słyszałaś, Iwona, no kwiaty i motyle to się nie należą, bo to ich obowiązek.
Tak, słyszałam.
No, także drodzy słuchacze, tak to wygląda.
Nie. Tak, dokładnie.
Ale ważne, że zabrali te duże gabaryty. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dobry.
Słuchamy.
Chciałem złożyć życzenia wszystkim policjantom w służbie. Dziękuję.
Ależ proszę bardzo. No, to życzymy wszystkim policjantom w służbie życzenia. Chyba wszystkiego dobrego. 726 114 114. Na zegarku 9:27 się zbliża, więc za moment będzie też krótka przerwa reklamowa. No ale zanim przerwa reklamowa, zanim to wszystko, to oczywiście wy możecie się jeszcze do nas dodzwonić. Gdyby ktoś oczywiście jeszcze miał jakiś temat przy piątku, 31 dniu grudnia. I dzień dobry, witamy. Halo.
Dzień dobry panom.
Słuchamy.
Proszę panów, jest taka sprawa. Tutaj na Piastowie, na ulicy Bolesława Śmiałego, jak jest ten nowy blok, a świetlica przy Folwarcznej, tam ciągle jest tyle tych kartonów, śmieci i to tak okropnie wygląda, że aż naprawdę wstyd. Czy moglibyście załatwić, żeby ci lokatorzy, jest kontener na papier, ale oni nie wrzucają, tylko obok wrzucą parę kartoników, bo nikomu się nie chce złożyć, podżyć i wszystkie śmieci leżą i to fruwa. Proszę zobaczyć, jak to wygląda.
Mhm, mówi pani tutaj od strony ulicy Folwarcznej, czyli od strony Żarkowa, nie od strony tam bloków na Piastowie.
To jest od strony Piasta, proszę pana, bo to jest tak na rogu zrobione. Postawione są te kosze na papier, na szkło i na plastik.
Mhm. Czyli to jest tam gdzieś dalej już przy domkach.
To jest tu koło świetlicy pod nosem, proszę pana, pod nosem. Od ulicy to widać. Wszystko pan zobaczy z drogi.
Mhm. Czyli wystarczy się przejść Bolesława Śmiałego.
Tylko się starczy przejść. Od Biedronki ten kawałeczek i pan wszystko widzi. Cały śmietnik.
Mhm. Dobrze, to mamy w takim razie zanotowane. I apelujemy, ależ Ależ proszę bardzo, ależ proszę bardzo, nie ma za co dziękować.
I pięknie dziękuję. Proszę?
Dziękować to będziemy mogli, jak już będzie coś tam zrobione.
No i życzę miłego dnia i szczęśliwego nowego roku.
Również życzymy udanego dnia i szczęśliwego nowego roku. Temat zapisałem, ulica Bolesława Śmiałego, pełno śmieci i kartonów. No to się, drodzy słuchacze, apeluję do was, mieszkańcy Bolesława Śmiałego, zróbcie z tym porządek. Jak tutaj nasza słuchaczka zgłasza, kontener stoi, wystarczy do niego karton wrzucić. To chyba nie jest jakiś wielki problem, żeby tak też zrobić.
Dzień dobry.
O, i teraz super.
Witam. Chciałem złożyć życzenia dla pracowników ZUW z Sieroszowic. 100 lat zdrowia. Zdrowiu.
Skąd jeszcze raz pracownicy?
ZUW Urbex, Sieroszowice.
Aha, dobrze, to pozdrawiamy w takim razie i szczęśliwego.
Łącznie z kierownictwem.
No to łącznie z kierownikiem. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, samych przyjemności w nowym 2022 roku. Bardzo dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejny, może z jakimś tematem, który jeszcze się gdzieś tam przewija u was i może wcześniej nie mieliście śmiałości, no to teraz jest ostatni czas, żeby zamknąć ten 2021 rok i do nas zadzwonić po prostu i nas poinformować o tym. Halo, dzień dobry, witamy.
Proszę pana, ja chciałem przysłać i nagłośnić funkcjonariuszom służby więziennej kwiaty i motyle z zakładu karnego w Głogowie za ich ciężką służbę, za trud. I życzę im na przyszły rok wszystkiego najlepszego. Życzę im Tadek. Dziękuję bardzo. Proszę nagłośnić.
No to nagłośniliśmy w takim razie nasz słuchacz Tadek, jak się okazuje, nasz stały słuchacz Tadek, tym razem dla służby więziennej, jak słyszeliśmy.
Służby więziennej.
No to kwiaty i motyle, proszę bardzo. Kwiaty i motyle wybrzmiewają, a my mamy już kolejne połączenie. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Chciałbym taką sprawę poruszyć. Tutaj u nas na Piastowie bankomaty są. Nie wiem, czy wymienić bank, którego banku, czy to nie będzie jakaś krypto, czy coś, reklama.
Proszę powiedzieć, który bankomat.
Tego banku Standard Bank. To jest w sklepie Intermarché.
Santander. Mhm. Dobrze.
On od dłuższego czasu już jest, no nie wiem jak to nazwać, taki awaryjny bardzo, że praktycznie nie mamy gdzie, my klienci tego banku nie mamy gdzie sobie wybrać pieniążki. A swoją drogą nie chce mi się wierzyć, żeby bank nie był o tym poinformowany. To już trwa sytuacja już od nie wiem odkąd. Czy byście mogli jakoś ich tam trochę bardziej zmobilizować, żeby albo wymienili, albo cokolwiek zrobili? Tutaj zaraz za kościołem jest też drugi bankomat tego banku. On też jest nieczynny, niesprawny. Podejrzewam, że tam on jest w sklepie, ten sklep jest ciągle zamknięty, Eko bodajże, Eko.
Mhm.
Bardzo bym prosił, żeby ich zmobilizować, żeby coś zrobili z tym bankomatem, albo go całkiem wyłączyć, wtedy ja będę wiedział, że on jest nieczynny, ja będę gdzieś szukał gdzie indziej. Przecież nie będę w innym wybierał bankomacie i płacił za to i tak dalej. Bardzo bym prosił. To tyle, dziękuję i wszystkiego dobrego na nowy rok. Jak najwięcej spraw, które byście byli w stanie załatwić. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Również wszystkiego najlepszego. Nie wiem, czy my coś możemy w tej kwestii poradzić, natomiast zawsze pamiętajcie, drodzy słuchacze, że na bankomacie jest numer telefonu, na który należy zadzwonić, jeśli jest jakiś problem, jakaś awaria. Także pamiętajcie o tym, być może to jakaś grubsza sprawa, natomiast jest tam na pewno numer telefonu podany. A czy wymienią bankomat w końcu, no to tego też nie wiem. Nie jestem właścicielem tego banku, więc niestety nie mogę wam powiedzieć od razu, czy tak można, czy nie można i ile by to trwało, ile by to przede wszystkim pewnie i kosztowało. 726 114 114 przez najbliższe jeszcze 9 minut czekamy na kolejne wasze telefony. Mamy bankomat, mamy ulicę Bolesława Śmiałego, mamy ulicę Południową, a teraz mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja wczoraj zgłaszałem taki straszny bałagan na ulicy Konopnickiej.
Mhm.
Od kilku dni zalegający tak bardzo, że no tragedia i przekonałem się, jaka jest siła mediów. Bo za parę godzin było tak posprzątane czysto i teraz nie wiem, czy to spowodowane było waszą interwencją, czy ktoś z tych służb słyszał to i
No, nie wiem, na pewno zostało zgłoszone, a teraz jeśli służby sobie wzięły to do serca, no to chwila, moment i to zrobiły.
to się zrobiło, a to zalegało chyba z 4 czy 5 dni, tak zalegało na jezdni, że trzeba było mijać to drugim pasem.
Najważniejsze jednak, że tego już nie ma, prawda?
Nie ma, jest czysto posprzątane, aż się chce patrzeć.
No to co, kwiaty i motyle może?
No i nie wiem, czy to dla was, czy dla tej służby, ale oczywiście jak najbardziej, bo to teraz przynajmniej wygląda.
Dobrze, bardzo dziękujemy za ten telefon.
Dziękuję i pozdrawiam.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. No i kwiaty i motyle dla służb, które tak pięknie ulicę Konopnickiej posprzątały. Bardzo nas cieszy, kiedy sprawy, które dzwonicie, na przykład tak jak słuchacz mówi, że dzwonił wczoraj, a dzisiaj już nie ma, no to jest w ogóle dla nas miód na serce, prawda, Iwono?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Przynajmniej w starym roku udało się coś jeszcze załatwić.
Tak, jeszcze udało się coś właśnie załatwić.
Na naszym zegarku 9:38, więc jeszcze przez najbliższe 7 minut czekamy na telefony. W związku z tym, że trwa ostatni temat dla reportera w tym roku. 726 114 114 i właśnie teraz telefon odbieramy. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. A ja prosiłabym o kwiaty i motyle. Będę płakać. Dla Głogowskiego Pogotowia Ratunkowego za uratowanie życia mojej wnuczce Kamilce, która miała zawał. I życzę, żeby dalej ratowali życie. Życzę im wszystkiego najlepszego w nowym roku dla pracowników pogotowia oraz ich rodzin. Ja dzwonię z Belgii. Dziękuję ślicznie. Wszystkiego dobrego dla redakcji również w nowym 2022 roku.
Dziękujemy bardzo za ten telefon. Pozdrawiamy również, życzymy samych przyjemności w nowym roku, ale też przede wszystkim zdrowia w 2020 roku. No i wspomniane kwiaty i motyle dla Głogowskiego Pogotowia. Pozdrawiamy przy okazji naszą stałą słuchaczkę z Belgii, bo tam też jesteśmy i tam też nas słychać. Także, drodzy słuchacze, nieważne gdzie jesteście, jest aplikacja, jest internet, warto słuchać swojej stacji, ze swojego regionu, wtedy jesteście na bieżąco z tym, co dzieje się nadal w waszych korzeniach, <laughs> żeby tak powiem. W miejscu, gdzie się urodziliście na przykład. 726 114 114. My czekamy na kolejne telefony. Ostatnie 5 minut. Ostatnie 5 minut tematu dla reportera w 2021 roku. Za moment rok 2022. Temat dla reportera oczywiście w poniedziałek, 3 stycznia. Nowe problemy, nowy rok. No i tak to właśnie będzie wyglądało na pewno. Natomiast mamy nadzieję, że w tym nadchodzącym nowym roku będzie tych problemów zdecydowanie mniej. A jeśli się już pojawią, to faktycznie będą załatwiane od ręki i nie będzie to jakiś wielki problem, żeby na przykład, nie wiem, posprzątać z dnia na dzień. Albo tak jak na przykład Iwona miała ten temat w Lubinie, gdzie wielkie gabaryty zalegały przez cały rok. No miejmy nadzieję, że następnym razem już rok czekać nie będą musiały, tylko chwila, moment i zostaną po prostu usunięte. 726 114 114, ostatnie 4 minuty i będziemy kończyć. Iwono, czy ty chciałabyś naszym słuchaczom jakieś życzenia teraz, póki telefonów nie ma, złożyć?
Ja się przed chwilą bardzo wzruszyłam, powiem ci szczerze.
Telefonem naszej słuchaczki.
Telefonem od pani z Belgii.
Mhm.
Życzę przede wszystkim zdrowia naszym słuchaczom.
Drodzy słuchacze, przede wszystkim zdrowia. No i tak, właśnie.
To jest teraz najważniejsze.
To jest bardzo ważna rzecz, której czasami niektórym brakuje, ale miejmy nadzieję, że w 2022 roku nie zabraknie. No i odbieramy kolejny telefon, jeden z ostatnich już w tym roku. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie zapytanie, może panowie pomogą. Chodzi mi o Tauron, bo byłam w tym punkcie obsługi Tauronu w Głogowie i okazuje się, że tam są tylko 3 dni w tygodniu czynne.
Mhm.
No i tam jest numer telefonu podany na Katowice. A chciałam się dodzwonić, nie mieszkam w Głogowie, jestem spoza Głogowa i chciałam się tam do nich dodzwonić, no bo dla mnie jechać, zapytać się o tam, chodziło mi o wymianę licznika i no i nie znam numeru, czy w ogóle w punktach tych obsługi dla klientów nie ma podanych, oni nie odbierają telefonów, no tutaj w Głogowie. Czy coś panowie wiedzą na ten temat?
Nic na ten temat niestety nie wiem. Nie pomogę pani na chwilę obecną w tej sprawie. Natomiast bardzo bym prosił o telefon po temacie dla reportera. Ja sobie zapiszę pani numer telefonu. Może mi gdzieś się uda znaleźć ten telefon, to wtedy bym dał pani znać.
No bardzo bym prosiła, bo patrzę, że w internecie też nie ma, jest podane wszystko na Katowice. No dzwonię tam, ale przecież tam się dodzwonić, no to jest masakra.
Mhm. Bo pani chce, rozumiem, wymienić licznik.
Proszę?
Pani chce wymienić licznik.
Tak, nie, to znaczy była wymiana licznika, ale panowie nic nie zostawili. No akurat mnie nie było w domu, był mąż tylko i on tam nie był zorientowany. Przyszli, wymienili, nie zostawili żadnego śladu. Czy tak to jest, czy oni sobie jakoś tak, no bo zawsze zostawiali, że tam takie zdjęto ze stanem licznika, kompletnie teraz nic nie wiemy. Chciałam się zapytać, co to jest grane.
Mhm. Czyli licznik jest wymieniony, a teraz tylko pytanie, czy nie ma jakiegoś potwierdzenia, że ten licznik został
Tutaj jest jakiś ogólny.
No dokładnie, no bo nic nie zostawiają, nie?
wymieniony. Ja myślę, może się okazać, że polityka firmy się zmieniła na tyle, że teraz jest na plombie może coś zaznaczone.
No i tak trochę mnie...
Bo taka plomba na pewno na liczniku jest.
Bartek?
No i jest taka plomba, tylko Tauron, taka maciupeńka, tylko tyle, że to jest Tauronu, nie?
Mhm. No dobrze, ja postaram się dowiedzieć i zobaczymy, może coś faktycznie, może gdzieś tutaj jest jakiś numer do naszych do
No patrz,
Jest telefon.
techników. Jest telefon? No to Iwona ma chyba telefon, także. Ale masz... Znalazłaś?
Ja znalazłam taki ogólny telefon obsługi klienta Tauron, tak, w Głogowie. No tak jest tutaj napisane, że dzisiaj zamknięcie o 15 i telefon, numer telefonu mogę podać,
No to podaj, proszę.
no bo mi się nie chce jechać tam do tego Głogowa, no nie mam takiego.
jeżeli pan chce. 32
Proszę sekundę poczekać. Jak jeszcze zacznij.
32 606 0606, ale tutaj jest taki telefon podany.
Ale to nie jest numer do Głogowa na pewno, Iwona. 32.
606 0606.
To jest ogólny numer, Iwona. Tak to będzie wyglądało, także...
Się no po prostu informację, o którą chodziło, a teraz to jest,
No tak, tylko
A czy...
próbowałam tam 10 minut, czekałam, nim się tam cośkolwiek.
A to pani na ten numer dzwoniła pewnie już.
Tak.
Mhm.
32 600 chyba.
60606. No, czyli to jest ogólny numer
No, coś takiego, tak.
No taki numer jest
infolinii Tauronu.
No i tak na drzwiach właśnie w Tauronie, tutaj w Głogowie, w tym punkcie obsługi na Armii Krajowej też ten numer jest podany.
podany.
To nie jest ich numer, nie?
Znaczy, to jest ich numer tylko do infolinii ogólnopolskiej, może tak.
Tak, tak.
To pewnie nie ma innego numeru, więc nie wiem, czy pani pomogę w tym momencie.
To pewnie nic. No też, no ja mówię, ach, tak przydzwonię do państwa, skoro można, to tego.
Można, jak najbardziej można, także natomiast nie wiem, czy jestem w stanie pomóc.
No.
Ja naprawdę poszukam numeru i jakbym znalazł, to na pewno dam znać. Także na chwilę obecną będę musiał...
To nie, to ja już podziękuję. Myślałam, że może coś wiecie, może no to tak na miejscu to tak. No ale to nie, to ja dziękuję serdecznie, to już się proszę nie kłopotać. Ja któregoś dnia, będąc w Głogowie, no to wpadnę do nich, ale właśnie tak słyszę o tych telefonach i dlatego mnie zadzwoniłam do Państwa.
Mhm.
Ale to cóż, serdecznie Państwu życzę wszystkiego dobrego w przyszłym roku, pomyślności, radości, no i spokoju.
My również życzymy pani. My również życzymy tego wszystkiego.
No.
Pozdrawiamy i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję pięknie.
No i tym telefonem właśnie zakończymy dzisiejszy temat dla reportera. Bardzo ci dziękuję, Iwono. No, to był ostatni temat dla reportera w tym roku, a kolejny już 3 stycznia o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.